O tym, że wkładki są potrzebne, decyduje albo ortopeda, albo fizjoterapeuta. Natomiast to, czy wkładki faktycznie są konieczne, no to to się odbywa już na samej wizycie podczas robienia wkładek, bo wtedy badamy, czy pacjent jest stabilny w staniu na jednej nodze, czy podczas chodu pojawia się jakiś problem, czy problem koślawości na przykład stawu skokowego jest widoczny przy staniu na obu nogach, na jednej, czy podczas chodu, czy w jakichś innych sytuacjach. No i pod to możemy wybrać dopiero wkładki i to, jak będą dopasowane do pacjenta. Wkładki dobiera się na bazie tego, co tak naprawdę potrzebuje pacjent, jakie są jego problemy, jaka jest też jego waga, bo możemy wybrać wkładki bardziej miękkie bądź bardziej twarde. Możemy wybrać wkładki, które będą bardziej ścięte z przodu, będą węższe w swojej budowie, na przykład jak te wkładki. I one są wtedy wyprofilowane bardziej pod elegancki but, bądź takie bardziej na co dzień. One są trochę grubsze, trochę więcej miejsca w bucie zabierają, więc but musi być trochę luźniejszy, ale za to wkładka bardziej amortyzuje. Więc w zależności od tego wybieramy dany rodzaj wkładki. Później te wkładki są wygrzewane pod stopę pacjenta. Później te wkładki jeszcze dopasowujemy. Możemy albo dodać coś, co nam skoryguje koślawość dolnego stawu skokowego, albo szpotawość, albo jeszcze jakieś inne dysfunkcje. Wykonujemy też pewne testy, czy to na podoskopie, czy właśnie podczas samego ruchu, czy podczas stania, które mają nam określić tą dysfunkcję, ale to jeszcze nie jest koniec, bo później po wygrzaniu wkładki, obrobieniu wkładki i sprawdzeniu, czy ta wkładka jest stabilna sama w sobie, no to jeszcze też powtarzamy te testy i de facto od razu po założeniu wkładek te testy często wychodzą nam lepiej, że od razu czujemy, że jesteśmy bardziej stabilni, że możemy dłużej utrzymać równowagę na jednej nodze, że podczas chodu czujemy się stabilniej. Te wkładki działają troszeczkę na zasadzie aparatu na zęby, tylko że takiego aparatu na nogę. One poniekąd zmieniają podłoże, po jakim schodzi pacjent, bo dostosowują to podłoże do jego indywidualnej jakby budowy stopy, stawu skokowego.